Wojna polsko-bolszewicka w 1920 roku to jedno z najbardziej dramatycznych i niedocenianych starć w historii Europy XX wieku. Latem tego roku losy nie tylko Polski, ale całego kontynentu zawisły na włosku. Armia Czerwona parła na zachód z zamiarem rozniecenia rewolucji w Berlinie, a potem, jak zapowiadali sami bolszewicy, w całej Europie. Polska była wyczerpana wojną, odizolowana dyplomatycznie, w dużym stopniu bez wsparcia materialnego i finansowego. W tej chwili próby pomoc nadeszła z najmniej spodziewanego kierunku – z Budapesztu.
W połowie 1920 roku Polska stała u progu katastrofy. Armia Czerwona, potężna, zorganizowana, zdeterminowana, maszerowała w dwóch głównych kierunkach. Front zachodni pod dowództwem Michaiła Tuchaczewskiego parł na Warszawę, a front południowo-zachodni, dowodzony przez Budionnego i Woroszyłowa, przełamywał opór na Ukrainie i zmierzał ku Lwowowi. Na początku sierpnia oddziały bolszewickie znajdowały się już pod Brześciem, Grodnem i Białymstokiem. W ciągu kilku dni miały osiągnąć przedmieścia Warszawy. Wojsko polskie, choć liczne, bo mobilizowano nawet 700 tysięcy ludzi, było bardzo zróżnicowane pod względem wyszkolenia i uzbrojenia. Brakowało wszystkiego, od mundurów przez broń po najważniejsze amunicję. W lipcu 1920 roku polski sztab generalny alarmował, że rezerwy amunicji do karabinów Mausera, podstawowej broni piechoty, wystarczą na zaledwie kilka dni walki. Na zachodzie panowała postawa bierności. Premier Wielkiej Brytanii David Lloyd George uważał Polskę za agresora i wyraźnie dążył do ugody z bolszewikami. Francja, choć bardziej życzliwa, była zbyt związana walkami wewnętrznymi i wojną kolonialną, by działać zdecydowanie. Wysłannik aliantów, brytyjski lord Edgar D'Abernon, pisał z pogardą o katastrofie Polski, którą sami sobie sprowadzili, a znany francuski socjalista Marcel Cata apelował do robotników Europy o zablokowanie dostaw broni dla Polski. Państwa Ententy nie tylko nie pomagały, niektóre wręcz blokowały tranzyt. Właśnie wtedy, w tych dramatycznych dniach, jedynym krajem, który bezinteresownie zdecydował się pomóc Polsce, były Węgry. Kraj, który sam leżał w gruzach. Traktat z Trianon, podpisany zaledwie miesiąc wcześniej, 4 czerwca 1920 roku, odebrał Węgrom ponad 2/3 ich przedwojennego terytorium, miliony obywateli, większość przemysłu i kolei. Węgry były zrujnowane ekonomicznie i moralnie, a mimo to właśnie wtedy powiedziały Polsce: pomożemy wam.
Decyzję o wsparciu podjął rząd Pala Telekiego oraz ówczesny regent Królestwa Węgier admirał Miklós Horthy. Pomoc miała charakter braterski, nieinteresowny. Nie chodziło o politykę, chodziło o lojalność historyczną, pamięć wspólnej przeszłości.
Węgrzy nie wysłali symbolicznego gestu. Ich pomoc była ogromna i realna. W dokumentach wojskowych zachowały się dokładne dane. 48 milionów sztuk amunicji do karabinów Mauser. To podstawowa amunicja Wojska Polskiego. 13 milionów nabojów do karabinów Mannlicher. 30 tysięcy karabinów Mauser. 400 kuchni polowych. 80 pieców polowych. Do tego bagnety, hełmy, pasy, ładownice, części zamienne i inne wyposażenie liniowe. Wszystko to zostało przekazane nieodpłatnie. Węgrzy nie domagali się żadnej zapłaty. To był dar.
Ale dostarczenie tej pomocy nie było łatwe. Trasa najkrótsza, przez Czechosłowację, została zablokowana. Rząd czechosłowacki Edwarda Benesza odmówił tranzytu przez swoje terytorium, mimo nacisków. Ostatecznie transporty ruszyły przez Rumunię, przez Arad i Czerniowce. Pierwszy kluczowy pociąg z amunicją dotarł do Skierniewic 12 sierpnia 1920 roku, na 3 dni przed Bitwą Warszawską. Był to dosłownie ostatni moment. Gdyby transport dotarł kilka dni później, możliwe, że Bitwa Warszawska potoczyłaby się zupełnie inaczej.
Polska opinia publiczna przyjęła tę pomoc z ogromnym wzruszeniem. Prasa pisała o jedynym bratnim narodzie, który nie zapomniał. Ukazywały się wiersze, odezwy i artykuły dziękczynne. Węgierska pomoc stała się symbolem. Dowódcy wojskowi, w tym Piłsudski i Rozwadowski, wiedzieli, że bez tego wsparcia nie byłoby możliwe skuteczne przeprowadzenie kontruderzenia znad Wieprza.
Węgierska amunicja uratowała front. Dosłownie. W sierpniu 1920 roku wojsko polskie miało dramatyczne braki. Magazyny amunicji w Modlinie i Warszawie były niemal puste. Pomoc z Budapesztu zapewniła możliwość przeprowadzenia bitwy. Bitwa Warszawska 15 sierpnia była punktem zwrotnym. Polska ocaliła siebie i Europę. Węgierska pomoc w 1920 roku była czymś więcej niż tylko transportem amunicji i materiałów wojskowych. To był gest braterski, który zapisał się w naszej historii złotymi zgłoskami. W sytuacji, gdy Zachód milczał, gdy Czechosłowacja blokowała transporty, a Polska stawała samotnie w obliczu bolszewickiej nawały, Węgrzy byli jedynym narodem, który autentycznie i bezinteresownie chciał nam pomóc.
Ten wyjątkowy gest został zapamiętany przez tych, którzy wówczas nosili odpowiedzialność za losy państwa. Generał Tadeusz Rozwadowski, jedna z kluczowych postaci w zwycięstwie nad bolszewikami, powiedział we wrześniu 1920 roku do przedstawiciela strony węgierskiej, podpułkownika Józefa Takács-Tolvai: Zapamiętaj sobie, że my nigdy nie zapomnimy Węgrom tego szlachetnego zamiaru, z jakim chcieli służyć nam szczerą pomocą w najcięższych dla nas chwilach. Może przyjść czas, kiedy się wam zrewanżujemy. Byliście jedynym narodem, który naprawdę chciał nam pomóc. Wsparcie Francuzów nadeszło dopiero po wielkich naciskach, a nawet wtedy, jakież to było wsparcie. Anglicy układali się przeciwko Polsce z Litwinami i Niemcami, ci ostatni z kolei zmawiali się z Czechami.
W historii, która zbyt często zapomina o przyzwoitości i lojalności, węgierska pomoc dla Polski w 1920 roku pozostaje jednym z najczystszych aktów braterstwa między narodami. Nie było w tym kalkulacji, nie było zysków. Była tylko gotowość, by pomóc, gdy wszyscy inni odwrócili się plecami. Właśnie dlatego ten odcinek nosi tytuł Braterstwo z wyboru. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.